Weź udział w konkursie Rolnik Zawód Wielkiej Wagi. Do wygrania ładowarka Weidemann. Szczegóły na konkurs P W R agro kropka p l. Dla naszych czytelników mamy dodatkową nagrodę. Chwytak do bel. Zapraszamy.
Buraki zasiane, mam nadzieję, że u Was też. To czas na prasę. A mamy dla Was najnowsze, trzecie wydanie numeru Profi. I zaraz zobaczymy, co w nim dla Was przygotowaliśmy. Otóż na początek test ciągnika Valtra G sto trzydzieści pięć Versu. Dokładnie taki, w jakim w tej chwili siedzę. Sprawdziliśmy przede wszystkim spalanie i wartości, e, użytkowe tego ciągnika, jaki jest zwinny i czy znajdzie zastosowanie w Waszych gospodarstwach. Kolejnym ciągnikiem jest John Deere sześć R sto osiemdziesiąt pięć. Sprawdziliśmy nie tylko ten model, ale również jakie zmiany w tej serii wprowadził John Deere. Kolejnym tematem jest, y, test dwóch ładowarek Manitou U M L czterysta piętnaście. Bardzo mała, zwinna ładowarka. Jest to najmniejsza ładowarka teleskopowa w gamie ładowarek Manitou. I, i druga elektryczna ładowarka, co ciekawe, e, J C B pięć dwa pięć sześćdziesiąt. Jesteście ciekawi, czy elektryczne ładowarki w jakiś sposób ustępują swoim spalinowym odpowiednikom? Zobaczcie do Profi. Kolejnym tematem jest, e, obszerny test kombajnu Ideal dziewięć T. Co prawda ma sześćset pięćdziesiąt koni i nie na każde gospodarstwo się nadaje, ale sprawdziliśmy go, e, dokładnie pod kątem użytkowym, e, i jak działają w nim systemy nowoczesnego rolnictwa. Wizja przyszłości to pojazd autonomiczny Horsch R O jeden, którego co ciekawe już, e, wybrane egzemplarze są testowane na europejskich polach. E, jednak wiadomo, że w, w tym momencie na użytkowanie takich maszyn nie do końca pozwalają przepisy, natomiast producenci takie rozwiązania testują, e, i są to rozwiązania na duże rynki, gdzie, e, pola są ogromne i, i są możliwości wykorzystania takich maszyn. Nie zabraknie również polskiej techniki. W tym numerze mamy dla Was, y, owijarkę Talex Sprinter tysiąc pięćset. Solidna technika. A czemu dla cierpliwych? O tym więcej w numerze. Po zbiorze, oczywiście pole trzeba uprawić, raport z pracy kultywatorem Amazone i kolejny polski sprzęt, Głębosz Multidown firmy Agrimet.
Po uprawie pola trzeba zasiać. I tutaj mamy bardzo ciekawe siewniki, które przetestowaliśmy jeszcze w wersjach przedprodukcyjnych. Otóż Lemken Solitair D T, który będzie dostępny od połowy tego roku. I bardzo ciekawy siewnik Väderstad ProSeed. Jest on o tyle ciekawy, że ma dwie szyny siewne, co czyni go bardzo uniwersalną maszyną, nie tylko do siewu kukurydzy czy buraków, ale także do siewu zbóż, co trzeba podkreślić, do precyzyjnego siewu zbóż. Ta maszyna będzie jednak dostępna prawdopodobnie dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie zabraknie również maszyn używanych. Mamy w tym numerze dla Was Köckerling Quadro czterysta. Sprawdziliśmy, na co trzeba zwrócić uwagę, kupując narzędzie używane, gdzie spojrzeć, żeby nie przepłacić. I kolejna bardzo ciekawa maszyna, pojazd autonomiczny AgroIntelli Roboti sto pięćdziesiąt D. Co ciekawe, od tego roku mamy w Polsce importera tych maszyn, także możemy spodziewać się, że będą w tym roku już pokazy. My mamy taką maszynę w raporcie z pracy. Sprawdziliśmy, jak taką maszyną w ogóle pracować na naszych polach. I tutaj mamy również ciekawy temat dla, przede wszystkim dla studentów i uczniów. Objaśniamy zasady działania supłacza. W zasadzie jak pracuje prasa, każdy wie, ale my zaglądamy do środka i pokazujemy, jak wiązane są sznurki, a jest na to kilka sposobów. Dla fanów nie tylko tej nowej, ale także tej trochę starszej techniki, a wiemy, że jest ich wielu, mamy porównanie dwóch ciągników. Ford osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt, który występuje już w barwach New Hollanda, e, oraz drugi New Holland T osiem czterysta trzydzieści pięć. Jeśli jesteście ciekawi, jak zmieniły się ciągniki na przestrzeni dwudziestu pięciu lat, to tutaj zobaczycie właśnie, jak ta ewolucja przebiegła. E, I ostatni temat dla fanów, e, niekoniecznie tylko techniki, ale również gier komputerowych. E, Kador V trzy specjalnie dla nas, specjalnie dla Profi przygotował artykuł o polskiej grze Pure Farming dwa tysiące osiemnaście. Jesteście ciekawi, jak ta gra wypadła w ok-, okiem Kadora? Zajrzyjcie do Profi.